Kochani, w ogóle jestem bardzo zbudowana. Bardzo, naprawdę. Świadczy to o naszym rozwoju. Praktycznie cała Polska zarzuca nam niedorozwój. Mówią, że jesteśmy głębowiczami, że nic nie potrafimy, że nie mamy wpływu, że nie mamy w ogóle realnego świadectwa. Ale jak posłuchałam dzisiaj te osoby, które mówiły, świadczy to o bardzo dużym ruchu. Świadczy to o tym, że człowiek, ten, który jest silny, jest działający, bo zaufał sobie. To takie bardzo mocne dla mnie rzeczy. Zobaczcie też, jaka duża różnica jest między tym, co mówimy my, a między tym, co mówi dzisiaj szeroko pojęty Kościół. Spotkałam się ostatnio z taką opinią ludzi, którzy prowadzą w Polsce spore kościoły, że między innymi służba ewangelizacyjna jest dla ludzi, którzy nie mają co robić w kościele. Głąbów wysyłaj na ulicę. To jest zrozumienie między innymi właśnie, czym jest służba ewangelizacyjna. Kochani, jaki ja mam temat? <laughs> Wiara kontra iluzja. Ja w zasadzie w ostatnim czasie sporo mówiłam na temat wiary, sporo jeszcze wam mówiłam na temat też siebie, własnej osoby, tego, z czym ja się w ogóle zmagam, jak gdyby weryfikacji też mojego życia i tak dalej. Więc powtórzę fundamentalne rzeczy związane z wiarą. Z uwagi na to, że w poprzednich poselstwach mówiłam jakieś świadectwo, dzisiaj się podzielę na koniec rzeczą iluzyjną w moim życiu, którą na dobre zamknęłam. Do zrozumienia prawideł Bożych dorastamy i to jest bardzo normalny proces. I chciałabym, żeby nikogo w kościele i w zespole nie było takiego, kto się potępia, bo jest powiedzmy w jakimś tam innym miejscu. Do prawideł Bożych dorastamy. Nie porównywujemy się. Czemu? Ponieważ kiedy my będziemy zestawiali życie z innym człowiekiem, zawsze wypadniesz źle. Michał ma misję z Julitą w Afryce, ale twoja misja może być na przykład w Pomiechówku. I absolutnie nie wolno tego ze sobą zestawić, ponieważ to zestawienie zawsze będzie wyglądało kulawo.
Często mówimy o Wigglesworthie, który był nazywany apostołem wiary. Wiecie, że on za życia absolutnie się tak nie nazwał? On nie mówił o sobie, że jest apostołem wiary. O nim tak mówili po jego śmierci. On po prostu wierzył, był skupiony na wierze i po swojej śmierci dostał tytuł. Kto? Apostoł wiary. Bardzo zależało mu na tym, aby wierzyć w Boże prawidła. Temat wiary jest tematem otwartym i nie jest to absolutnie narzędzie zarezerwowane dla Kościoła. Ludzie w świecie korzystają z wiary jako z pewności w swoje możliwości i często żyją lepiej niż Kościół, który tak naprawdę ściska, wiecie, tą definicję wiary w ogóle w ręku i absolutnie nie porusza się do przodu. Wiara jest pewnością, tak? No ale skoro wiara jest pewnością, to jesteś pewny tego, w jakim kierunku idziesz, z kim idziesz, gdzie idziesz i w jakim czasie to robisz. Zdecyduj, że dzisiejsza konferencja będzie dla ciebie czasem dobrego posłuchania, że zdecydujesz, że nie będziesz z tym dyskutował, tylko że będziesz chciał zrozumieć. List świętego Jakuba 2,26. Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. I żebym miała tylko i wyłącznie na tym zakończyć. Wiara bez uczynków jest martwa. Nie ma wiary bez uczynków. Tam, gdzie mówisz, że wierzysz, ale nie masz uczynków, tam nie zachodzi prawdziwa wiara. I jak rozłożymy wiarę na czynniki pierwsze, to zapewne dojdziemy do tego, że kiedy człowiek wierzy, nie pozwala mu to pozostać bezczynnemu. Hebrajczyków 11:1. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. A więc wiara i wynikająca z niej pewność nie pozwoli ci pozostać człowiekiem bezczynnym. Błogosławiony czyniący, błogosławiony działający, błogosławiony wykonawca, błogosławiony ten, który przykłada ręce do pługa. Popatrzcie, jak jest to inne od tego, co prezentuje dzisiejszy Kościół. Nasz ruch jest ruchem praktycznym. W praktyczny sposób podchodzimy do naszej wiary w Pana Jezusa.
Nie założyliśmy zespołu apostolskiego po to, żeby powielić religię, żeby zasiewać to, co lata temu przeklinaliśmy. Ale zespół apostolski został założony z myślą, że będziemy ruchem działającym, ruchem, który wytycza kierunek, ruchem, który pokazuje trend, ruchem, który pokazuje, jak się wierzy, ruchem, który pokazuje realną perspektywę proroczą, ruchem, który pokazuje realny ruch apostolski, ruchem, który się rusza, a nie z religią. Czynimy to, do czego jesteśmy przekonani, działamy tak, jak wierzymy. Nasze działania mówią o nas. Czyn określa człowieka. Prorok Izajasz już o tym mówił. Kto jest tak ślepy jak mój sługa? Nie zaślepisz tematu braku wiary krwią Jezusa. Jeśli nie działasz w jakimś obrębie, powiedzmy, swojego powołania, świadczy to o tym, że nie wierzysz. Wiara bez uczynków martwą jest. Kiedy mówimy o wierze, że wierzymy, a nie czynimy, stajemy się niewiarygodni dla siebie. Kiedy przestajemy być wykonawcami słowa, usypiamy krok po kroku nasze życie. Popatrzcie, wystarczy nie wierzyć i będziesz się usypiał. Krok po kroku będziesz się usypiał. Wystarczy, że nie będziesz uwalniał wiary, nie będziesz się ruszał, nie będziesz w praktyczny sposób podchodził do wiedzy, którą posiadasz. Nie ma takiej opcji, że ona cię nie obciąży. Ona cię obciąży, ona cię zamuli, w konsekwencji cię uśpi. Ważne jest to, co się zrobiło, a nie to, co się zrobi, ponieważ w tym jest dobry współczesny Kościół i politycy. Wiara to działanie, natomiast wydarza się pośród wierzących coś takiego, co kiedyś ktoś właśnie pięknie nazwał takim kwietyzmem, że stoję i pachnę. Chrystus w ciele zaprezentował wiarę. Dlatego tak bardzo mocno naciskamy na Jezusa człowieka, aby to nasze chrześcijaństwo, aby ta nasza w ogóle wiara, ona nie była odrealniona, ponieważ współczesny Kościół bardzo dużo pokazuje odrealnienia, odklejenia, czegoś, co jest właśnie niedotykalne, niezbadalne, czegoś takiego, co wiecie, jak gdyby w swojej, jak gdyby pięknie mówią, ale tego i tak nie można dotknąć, z tego nie można tak naprawdę, tego nie można spraktykować. Nam jest zarzucane, że nie mamy objawienia i mamy intelektualne kazania. Wiecie, bo też czytam sobie różnego rodzaju komentarze. Mówią, a wy tak nie macie takiego objawienia. Zero u was jakiejś tam, powiedzmy, wizji. Nie macie tego czegoś. Mamy prawdę. Mamy nagą prawdę obiektywną, która jest zastosowalna, która w ogóle daje nam gwarant tego, że kiedy będziemy ją stosować w naszym życiu, ona będzie działała. Czemu? Bo Chrystus chodził po tej ziemi w ciele.
A więc nie ma takiej opcji, że wszystko, co jest związane z naszym ciałem, z naszą psychiką, my jak gdyby nie jesteśmy w stanie na podstawie prawd Bożych pewnych rzeczy w swoim życiu zrealizować. Uczynki wiary, kochani, są różne i owoc również jest różny. Dlaczego? Bo jesteśmy różni. Mamy różne powołania, mamy różne osobowości, mamy różne temperamenty. Dlatego, tak jak powiedziałem wcześniej, absolutnie nie porównywujemy się, <laughs> ponieważ to jest w ogóle coś, co jest takie malutkie. Nie wolno pewnych osób ze sobą porównać. Wiara jest czynem, a więc działanie przyczynia się do wzrostu i budowania naszej wiary. Często jest tak, że innych chcemy sądzić za czyny, a siebie tylko i wyłącznie za chęci. To takie do weryfikacji też jest, wiecie, jakby każdy człowiek musi sam zweryfikować swoje życie. Czy wierzę, czy nie wierzę, czy praktykuję moją wiarę, czy ja na poważnie z Bogiem, czy ja w ogóle na poważnie. O co mi tak naprawdę chodzi? Czym jest dla mnie konferencja? Konferencja jest dla mnie czym? Jadę, żeby mieć fajny w ogóle czas, czy jadę tak naprawdę, aby wziąć kolejne narzędzie? Jestem świadomy, świadomy tego, co mam, świadomy swojego powołania. Jadę na konferencję po to, aby wziąć kolejne narzędzie. Kolejne narzędzie do tego, aby iść i dalej szerzyć Boże Królestwo. List świętego Jakuba 1:22. A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Człowiek, który jest tylko słuchaczem, oszukuje sam siebie. A więc jeśli nie wykonujesz, nie jesteś jak gdyby wykonawcą Bożego Słowa, oszukujesz sam siebie. Czasami jest taki mental, że nie ćwiczymy wiary w małych rzeczach, ale jest takie coś, walnę potem w wierze złoty strzał. <laughs> No to tak nie działa, to umrzeć można. To nasz kiedyś kumpel walnął złoty strzał i umarł. Jeśli nie ćwiczysz się w małych rzeczach, nie walniesz złotego strzału w wierze. <laughs> To jest po prostu awykonalne. Jeśli nie będziesz się w ogóle ćwiczył w małych rzeczach, jeśli swojej wiary nie będziesz ćwiczył w małych rzeczach, absolutnie nie walniesz żadnego w wierze dużego dealu. Zasada jest taka, że jeśli nie umiemy czynić rzeczy małych, nie będziemy robić również rzeczy większych. Wielu ludzi z uwagi na długotrwały stan w byciu niewykonawcą Bożego Słowa utwierdziło się w tym nawyku. Stało to się czymś, co jest czymś naturalnym. To się stało nawykiem. Nie jestem wykonawcą Słowa. Nie praktykuję mojej wiary. Jestem odwiedzaczem różnych religijnych miejsc, ale tak naprawdę nie praktykuje swojej wiary. To jest do złamania w życiu każdego z nas. Jeśli zaakceptowałeś taki stan, to musisz coś z tym zrobić. Możesz dzisiaj dobrze słuchać i zrozumieć, że wiara bez uczynków martwą jest. A jeśli zechcesz coś zrobić z tym, to absolutnie nie będzie to w twoim życiu bajką. List do Hebrajczyków 11:6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Przystępujący do Boga musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Nie przykryjemy niczym braku wiary, nawet wiedzą. Wiedzą nie przykryjemy braku wiary. Bez wiary Bóg jest niedotykalny. Uważam, że dzisiejsze poznanie Kościoła jest bardzo duże. Mamy bardzo duże poznanie. Mamy bardzo duże objawienie i to jest bardzo duża odpowiedzialność. Bardzo duża odpowiedzialność. Tym bardziej dla nas, dla ruchu apostolskiego, który jest na świeczniku, który jest palcem wskazującym i mówi, taki jest Jezus, tak się wierzy. To jest bardzo duża odpowiedzialność. Mamy bardzo duże objawienie. Kościół jest ociężały od wiedzy, a wiedza, która jest niepraktykowana, staje się tylko i wyłącznie zwykłym sloganem. Wiara jest pewnością. A więc jeśli jesteś czegoś pewien, już nie pytasz, tylko działasz. Nie pytasz Boga i nie pytasz ludzi. Dlaczego? Bo jesteś pewny, jesteś pewna. Tam, gdzie jesteś pewny, tam, gdzie jesteś pewna, tam masz niezachwiane działania. Tam jest sprecyzowana modlitwa, tam jest konkretne działanie, tam wiesz w ogóle, co masz robić. Ale wiara bez uczynków, kochani, martwą jest. To nie jest wiara. To jest kolejna religia. To jest przejście tylko i wyłącznie do innego miejsca. Z religii do kolejnej religii. Realna wiara to jest taka, że bierzesz jakiś temat na warsztat, bierzesz go w swoim życiu na warsztat, dopasowywujesz do niego adekwatną prawdę Bożą, wierzysz w nią i zgodnie z nią działasz. I to jest naprawdę proste. Czemu Kościół tego nie robi? Nie wiem. Bunt, niechęć.
Wiara to pewność. To stan, w którym nie ma zachwiania. Kiedy będziesz dostrzegał iluzję, to nie upychaj tam byle czego, ponieważ materiałem trwałym jest tylko i wyłącznie prawda Boża. Każdy kit, każdy wosk spłonie i rozpuści się w praktyce życia. Tylko i wyłącznie, kiedy widzisz gdzieś, że musisz coś zmienić, zastąp to prawdą Bożą. Hebrajczyków 11:1. Przez wiarę również sama Sara otrzymała moc poczęcia mimo podeszłego wieku, ponieważ uważała za godnego tego, który dał obietnicę. Uwierzyła i otrzymała moc. Chcesz mocy? Musisz wierzyć. Tak, to jest w ogóle to jest proste. Chcesz mocy? Musisz wierzyć. Czyli uznać, że rzeczy się mają tak, jak powiedział Bóg. Nie dyskutować z Bogiem. Nie dyskutuję z Bogiem. Wierzę w to, co powiedział Bóg. Słowo też mówi, że uwierzył i odszedł, czyli odszedł właśnie z miejsca proszenia, miejsca pytania ludzi i miejsca pytania Boga. Nie ma mocy, nie ma wiary. Twarda to mowa, któż jej słuchać będzie. Nie ma mocy, nie ma wiary. Nie ma uczynków, nie ma wiary. Jest kit, jest jakaś forma farmazonu. Wiecie, ale to nie jest prawdziwa wiara. List Jakuba 2, 14, 20. Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić? Jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziać i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powiedziałby im, idźcie w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie, a nie dalibyście im tego, czego ciało potrzebuje, cóż to pomoże? Tak i wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Lecz powie ktoś, ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę moją z uczynków. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz i demony również wierzą i drżą. Chcesz poznać, nędzny człowieku, że wiara bez uczynków martwą jest? Pokaż mi wiarę swoją. Dokonaj sam przed sobą weryfikacji swojej wiary. To jest najważniejsze spotkanie. Stanąć samym ze sobą przed lustrem i powiedzieć: Agata, pokaż mi uczynki swojej wiary. Kamil, pokaż mi uczynki swojej wiary. Tomek, pokaż mi uczynki swojej wiary. Dziś zweryfikuj swoje życie. Dziś zweryfikuj stan swojej wiary, stan swoich uczynków. Czy ty masz uczynki wiary na swoim koncie? Tam, gdzie nie ma ruchu, tam, gdzie nie ma uczynków, to iluzja. Trzeba to nazwać. Ściema. Może być piękna, lecz to nie jest realna wiara. Prawdziwa wiara współpracuje z uczynkami. Gdzie nie ma ruchu, nie ma życia. Gdzie nie ma życia, jest stagnacja, przewidywalność, która rodzi letniość, a to wszystko prowadzi do śmierci. I potem jest ząg.
Jak ciało bez ducha jest martwe, tak wiara bez uczynków martwą jest. Wiara, w której nie ma działania, w której nie realizuje się konkretnych ruchów, które Bóg pokazał, jest taka sama jak ciało człowieka bez ducha, ma tylko wygląd. Tylko wygląd. A więc wiara może być realna i nierealna. Jak każda sprawa w życiu człowieka może zostać zastąpiona iluzją. Można wierzyć i myśleć, że się wierzy. Wiedza to jeszcze nie wiara, aczkolwiek przez wiedzę można wokół siebie zbudować aurę człowieka wiary. Wielu ludzi dzisiaj jest upojonych teorią, upojonych w ogóle wiedzą i wokół nich jest zbudowana aura, że to są ludzie wierzący. Nie, to są ludzie, którzy posiadają wiedzę. Ale wiedza to jeszcze nie wiara. Umysł człowieka ma tą zdolność, aby teorię wyobrazić sobie jako praktykę i żyć tym wyobrażeniem. Lecz ściągnięcie sobie aplikacji fita tu nie czyni cię jeszcze człowiekiem korzystającym z niej, nie czyni cię po prostu kulturystą. Narzędzie nie jest tak ważne, jak wola tego, który go zatrudnia. Zatrudnij wiarę, zatrudnij prawdę, zatrudnij dyscyplinę. Zatrudnij to. Ty musisz tego chcieć. Ty musisz tego chcieć. Narzędzi mamy pełno. Jesteś ogrodem, jesteś jakimś polem, masz narzędzia. Zatrudnij narzędzia. Wszystko można sobie wyobrazić, lecz to tylko teoria i nie ma absolutnie nic wspólnego z realną wiarą. W iluzji jest brak realnych działań przyporządkowanych całej idei i strukturze wiary. Ludzie realnie wierzący to ludzie posłuszni wytycznym Bożym odnośnie ruchu wiary. Realną wiarę należy budować tak, jak się buduje dom. Kochani, ja szybciutko, ale na koniec jeszcze wam powiem takie coś z mojego życia. Kiedy narodziliśmy się na nowo, to ja się uczyłam na fryzjera. Po części znacie to moje świadectwo. Bardzo chciałam tym fryzjerem zostać. Ale wybraliśmy jak gdyby <laughs> wyższe cele. Zdecydowaliśmy się na służbę, na jeżdżenie po całej Polsce i tak naprawdę dzisiaj mogę to powiedzieć, że wtedy zaczął się budować zespół nasz apostolski. Na razie przez nas dwoje. Ja miałam wtedy już składać pieniążki o dofinansowanie i tak dalej. Byłam na bieżąco, bezpośrednio po szkole, wiecie, zapalona, chciałam, ale zrozumiałam to, że Będziemy robić rzecz inną. Będziemy służyć w ogóle w Królestwie Bożym. Gdzieś ten temat tego fryzjerstwa za mną cały czas chodził. Chodził, chodził, chodził. Odzywał się w ogóle do mnie. Gdzieś tam mnie to po prostu nurtowało. Ale wiecie, przez 20 lat nie ruszyłam tego tematu, ale wyedukowałam się w innej dziedzinie. Wyedukowałam się jako zawodowy usługujący. Teraz przede mną jest taki czas, przed nami, że niebawem Sara opuści dom. I tak naprawdę odpadnie mi ta część taka bycia taką mamą na co dzień, wiecie, jak gdyby rzeczy związane w ogóle z Sarą, jak gdyby z takimi jeszcze obowiązkami i tak dalej. I 2 lata temu zaczęłam przyglądać się temu tematowi związanemu z fryzjerstwem. I myślałam, że otworzę zakład i że będę go prowadziła. Po części go sobie zbadałam i doszłam do wniosku, że to nie jest czas. Jest ważne, aby rozpoznawać czasy i pory, ponieważ w pewnym momencie można się zaklapsować i można gdzieś utknąć. Nie osiągnę już teraz tego. I absolutnie nie jest to rzecz, że jak gdyby ja mam pewien w ogóle wiek i tak dalej. Nie o to chodzi. Ja dołożyłam do tego prawdę, że są czasy w ogóle i pory. Kiedy był czas edukowania się, to ja się wyedukowałam w zupełnie innej dziedzinie mojego życia. Jak gdyby talenty mam zwyżkowe, jak gdyby, wiesz, więc jak gdyby pojawiają się w moim życiu różne rzeczy. Czemu to mówię? Dlatego, że iluzja może być piękna. Iluzja może zabierać ci jakiś element twojego życia. Tam, gdzie w coś wierzysz, ale myślisz, że wierzysz, ale nie ma tam konkretnego ruchu, tam absolutnie nie zachodzi żadna wiara. Także jeśli dzisiaj dostrzegasz w swoim życiu jakąkolwiek iluzję, małą, dużą, jak gdyby przyłóż adekwatną prawdę Bożą, zamknij temat do końca, bądź praktycznie wierzącym człowiekiem, nie daj się zamulić niewierze, wiedzy. Postanów, że będziesz dzisiaj, że jeśli do tej pory nie wierzyłeś, to że od dnia dzisiejszego będziesz realnie wierzył. Amen.